Witam wszystkich w pierwszej części Zagrajmy w Sammy Suricate. To jest z kolei szóste Zagrajmy. Miał, ta seria powin-, miałby pojawić się po serii Zagrajmy w Kangury K O runda druga, ale natomiast zmieniłem to na Kangury K O Tajemnica Wulkanu Trzy Muszkieterowie. No i to już pierwotnie powinno być Europejski Civilization, potem zmieniono go na Sąsiedzi z piekła rodem jeden plus dwa, a potem zmieniono ostatecznie na tą grę, czyli Sammy Suricate. Gra została stworzona w październiku dwa tysiące roku przez Suricate Software, a w Polsce wydana w tym samym czasie. Powiem szczerze, że drugą sprawą co do tej gry mamy do wyboru, mamy trzy kategorie. W tych trzech kategoriach kryje się trzydzieści sześć poziomów w podziale na szkolenie, ćwicz zręczność i ćwicz myślenie. No cóż. No, kolejną sprawą, że nie widzieliśmy się już przez ponad trzy tygodnie, bo się rozpoczął nowy rok szkolny i właśnie nakręciłem na kanale L S Play B sto jeden, nakręciłem serię Zagrajmy w Kangurek Kao. Tak. I teraz do Was powracam. I to było na tyle w tym dostępu do nowego Zagrajmy. No i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. I właśnie zaczynamy szkolenia. A więc zaczynamy. Sammy powinien zdobyć określony wynik, aby ukończyć poziom. Jego wynik wyświetla się w prawym górnym rogu. Usuń tą wiadomość używając Enter. <laughs> Teraz powiem o interfejsie. W lewym górnym rogu mamy życia, w prawym górnym rogu mamy na czerwonym tle ilość punktów uzebranych, a w tym na szarym ile musimy uzebrać. W lewym dolnym rogu mamy szybkość, a w prawym dolnym rogu ilość os posiadanych przez nas. Biały klejnot daje trzydzieści punktów. Te duże dają e, nieco więcej. E, aby otworzyć te kolorowe drzwi, możemy, trzeba użyć od-, odpowiedniego klejnotu. Skaczemy za pomocą Ctrl. No. W grze są trzy rodzaje tych, e, klejnotów. Ten, którym jeżeli stają otwarte, a wówczas, e, tracimy klejnot. Jeżeli natomiast z tymi drzwiami, to poz-, e, zachowujemy jakby klejnot, którym posiadamy. Zostawimy ten, e, te pomarańcze, to znaczy zielone pozostawiamy. Dobra. A teraz ten poziom to jest lwami. No jest rodzaj złoty, afrykański, ten, ten zły i ten biały z irokezem. To znaczy, że to jest głowa gł-, lwów. I jeszcze ten królewski jest. To nie jest głowa wszystkich lwów.
No, patrzcie, obraził się. No, jak, jak złączymy czerwony z niebieskim, to otrzymujemy na przykład fioletowy. A w naszym przypadku to yy, yy, niebieski z żółtym dołączy się nam zielony. No. Możemy zaatakować lwa naciskając spację i możemy wyrzucić yy, ten yy, osę. Jeżeli mamy w prawym dolnym rogu takie osy, takie królewskie, to, yy, to dwa razy jak trafiamy tego złotego yy, lwa, to yy, jest pokonany. Teraz wam pokażę. Pięć razy, nie, cztery lub pięć razy trzeba uderzyć go tymi osami, żeby go pokonać, tego na przykład złotego. Jednak e, złote okazają się... No weźmy sobie go w spokoju. No. Obrażać. Jak ma... Jak śmiesz obrażać mnie. Ach. Lew nie może się przedostać przez tę niewidzialną ścianę. No właśnie. E, te platformy służą nam, żeby przynieść samego go na górę, albo go jak jesteśmy w powietrzu. Dobra. E, powiem szczerze. E, tak. Trzeba uważać na te lwy. Są naszymi przeciwnikami. No musimy szybko. Szybciej, szybciej sami. Tak! Obraził się. <laughs> Obraził się. A, lewy alt służy nam do obracania o sto osiemdziesiąt stopni w miejscu. No i właśnie e, takie bonusy szybkości, które nam służą do przyspieszenia naszego samego, żeby uciec szybciej od tych e, lwów. Im szybszy lew, tym szybciej dorwie tego samego. O, widzicie. No, nie zaatakował. Otworzyłem. Uwaga na tego mocnego.
No! Szybko, szybko, szybko. Uff, uciekliśmy. A lewe... Alt Shift B możemy dostać prędkość. To w zasadzie jest kombinacją przycisków na szybkość. Pozbieram sobie wszystko. Uff, to był szybki. O, trzeba uciekać szybko, uciekaj sami. Uff, dobra. Złączyliśmy. Idziemy dalej. To jest właśnie platforma. Właśnie chcę zdobyć właśnie tam na górze. O, właśnie. Dziękuję. Dzięki teleporcie jesteś szczęśliwy. Teraz musimy iść, no właśnie do ty, to nie tutaj. A znowu ten lew mnie chce zaatakować. No nareszcie! Uff, nareszcie. No właśnie, wziąłem sobie szybkość. A, ani mi się waż obrażać na mnie. <laughs> Lubię ten dźwięk klaśnięcia. <laughs> Idź do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. No właśnie, ta strzałeczka służy nam, yy, jak w razie czego zginiemy. No i właśnie, nie mogłem się wydostać, ale zabiję się. No i jak widzicie, stracę życie. Znowu się obraził, bo nie miałem innego wyjścia. Ale spokojnie, jakoś się da. No, lew nie, nie dał się za wygraną. Aha, trzeba tym klejnotem. Właśnie chciałem was pokazać właśnie jak to przejść. Właśnie tym skrótem. No i właśnie teraz skaczemy. I właśnie jesteśmy na mecie. Używam właśnie pomocnika, żeby szybko przyspieszyć. A wezmę sobie czternaście.
Ten lew chciał mnie zginąć. No i właśnie przejdziemy ten poziom i będziemy kończyć właśnie tą część. To jest ostatni poziom szkolenia. Teraz powiem wam, to już yy, według kolejności szkolenie, ćwicz myślenie i ćwicz zręczność. Tak, taką kolejnością będziemy grali. Ugh! Trafiłem na lwa. Kurczę. Dodałem sobie przyspieszenia. Nie złapiesz mnie. No i właśnie jesteśmy właśnie... I to będzie się już kończyła ta część. W następnej części zajmiemy już się ćwicz myślenie. Właśnie nie, to jest takie. I to było na tyle. A nic. Żegnam się z wami. Na razie. Do zobaczenia. Wchodzić na mój kanał, komentować, subskrybować, dawać, dawać więcej kciuków w górę, kciuków w dół. Na razie. I chciałem powiedzieć wam, że odcinki z tego zagrajmy będę wrzucał co kilka dni. To wszystko. Na razie, cześć, pa pa.